Cześć, witajcie, z tej strony Magdzia Z dwa tysiące dwa L P S T V. I witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Tak, w końcu nagrywam na biureczku. Magdzia, czemu nagrywasz na biurku? A co, na łóżku? Możesz na łóżku, ale... O. Gdzie w takim razie otworzysz tam para para ra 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 ram paczuszkę? Właśnie, paczkę, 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 paczkę! Jej! A więc podsumowując, dziś przyszła do mnie paczka z konkursu.
U Itz Kini, której bardzo, ale to bardzo dziękuję za docenienie mojej pracy włożoną właśnie w ten rysunek, bo to był konkurs na rysunek i narysowałam, co miałam narysować i co chciałam narysować, więc bardzo się cieszę, że zajęła jak najlepsze miejsce. Bardzo mi jest milu, bardzo mi jest milutko, tak naprawdę aż miło mi, serdu, miło mi serduszku, tak ja się aż trzęsę z tego wszystkiego.
Dosłownie, nie żartuję, się trzęsę z tego wszystkiego. Te emocje. Takie zarąbiste uczucie. Naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję. Pozdrawiam cię, Kiniu, serdecznie. Tak wręcz cieplutko. Oczywiście link do kanału Itz Kini znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy do odpakowywania.
Paczka prezentuje się w ten sposób. Jest duża, nie spodziewałam się. Serio duża. Ja od razu mówię, to te były te dane, ale ja je musiałam e, zdjąć e, ze względu na to, że RODO. No po prostu RODO, więc nie ma.
A więc przejdźmy do otwierania.
Tak się prezentuje pudełko. Jestem mega podekscytowana, co tam może być. To bardzo delikatnie otworzyć w sumie. Bo nie wiem, jak się do tego dobrać. Tak? Czy ma tutaj jakieś wyjście? Tylne. Dobra. No tak się chcesz bawić. Yy. Okej. Okej. Okay. Jedźmy. O.
Ech. O. O! Wow! Donejcik, dziękuję! Dziękuję, to jest naprawdę miłe, ale... Ja się zarumieniłam. Dosłownie się zarumieniłam. Tak. Dziękuję, na szczęście. Przyda mi się szczęście. Dziękuję, kochana jesteś, ale nie trzeba było, naprawdę.
Tutaj mamy też takie słodziutkie dwa zwierzaczki, kotka i pieska. Są bardzo słodziutkie, według mnie.
A więc przejdźmy dalej. Otwieramy. Tu już widzę bibułę, dobra. Dużo bibuły. Dobra, bo jestem ciekawa bardzo. Wrócę sobie. Więcej. Okej. Kocham bibułę. Uuu! Co to jest? O! Ojo! Słodycze! Uwielbiam. Uwielbiam te lizaki. Są... O matko. Nie wiem skąd wiedziałaś. Nie wiem skąd wiedziałaś, ale są... No... Mniam! Matko, dziękuję! Z, z, zarąbiście! Ubóstwiam te cukierki, te, te lizaki uwielbiam. Boże, jak byłam mała, to zawsze je, kurde, za każdym razem prosiłam mamę, żeby mi je kupiła. Dziękuję bardzo. O, ale słodko. To taka, taka zabaweczka. Dla pie... Dla pieska. O, dziękuję. Majluś się ucieszy. No ubóstwiam gryźć takie rzeczy różne. To jest naprawdę mega. Dziękuję ci. Pomyślałaś o moim, moim piesku. Dzięki. Cieszę się. Żelki. O mój Boże. O mój Boże, tak. O mój Boże. Kocham żelki. Jezu, dzięki. Słodkości. O mój Boże. Coś na przekąskę. No, Boże, dziękuję. To jest takie... Mm, pyszności. Oh my god. Mm. Dziękuję. To są moje ulubione słodycze. Teraz przejdźmy do... O, co tu? Co tu? Fanarci!
Jakie śli- jaka śliczna to jest Magdzia. Dziękuję, jaka to jest słodziutka. Ślicznie ci wyszło. Jaka słodziutka. Dziękuję. Śliczna jest. Mm. Aż mi milutko. O! L P S! Dziękuję! Naprawdę dziękuję. Z Lucky Pets. Ale zarąbiście, dziękuję ci. Jest naprawdę super. Mega się cieszę. Ja wiem, że po mnie tego nie słychać, ale ja się trzęsę z radości. Dosłownie trzęsę się z radości. Boże, dziękuję. O, zaraz go otworzymy. Zaraz go, w sensie ja go otworzę. Ale super, cieszę się. Zobaczymy, czym są te yy, pakunki w folii aluminium. Boa dla L P S. Inaczej druciki. Ciekawe. Bardzo mi się przyda... Te druciki, tak, przydadzą mi się. Pakowałam i wyglądają one tak. To są moje po prostu ulubione kolory. Także bardzo dziękuję. Są śliczne i mi się na sto procent przydadzą. Zawsze się przydadzą. Zawsze się przydadzą. Okej, lećmy z kolejnym pakunkiem. Wiem, że lubisz. Rys- wiem, że lubisz rysować. No ba, że lubię. W środku pakunku był taki śliczny ołówek. Boże, jaki on jest śliczny. Nie, to wcale tego nie to jest... Jezu, ten... W moich takich kolorkach to jest takie fioletowe, się błyszczy. Takie to jest słodkie. Z radością nim coś narysuję. Jest takie... O, Boże, jaki puszek to jest. Kocham takie puszki, takie pomponiki. To jest takie... O, dziękuję. Super i to jest, takie słodziutkie. Boże, kocham. Idźmy dalej do kolejnego pakunka. To ciekawe. Okej. Jestem ciekawa. Wracam do was za chwilkę, tylko odpakuję. I w środku były oczka. Takie ruszające się oczka. Boże, jak ja jestem happy. Ale fajnie. Przydadzą się jak nie wiem. Lubię robić czasami takie różne rzeczy z oczkami. O, super, naprawdę dziękuję. Oraz przejdźmy do tego pakunku. Coś dla L P S.
To otworzymy tutaj. O, jaki pomponik słodziutki. Ja kocham pomponiki. Pompony są super. Kocham pompony. Pompony życiem. Pompony życiem. Bardzo dziękuję.
Teraz przejdźmy do fanarcików. Jeden oczywiście już wam pokazałam, ale one są... Zobaczymy.
O, tutaj też Magdzia jest taka słodziutka. Śliczna jest. Tak się prezentuje kolejny fanarcik z Magdzią. Jaka ona jest tutaj też słodziutka. I ma taką motylko takiego słodkiego. Dziękuję, są śliczne te rysuneczki. Teraz przejdźmy do tej karteczki. Wejdę. O, ale słodko. Magdzia Z dwa tysiące dwa L P S V i Ickinia. Śliczne.
Cześć, serduszko. Gratulacje za zdobycie pierwszego miejsca. Mam nadzieję, że upominki, które włożyłam do paczki, sprawią Ci dużo przyjemności. Twoja, twoja praca była bardzo oryginalna, dlatego dzięki niej wygrała konkurs. Przepraszam, że tak długo czekałaś na paczkę, ale musiałam ją skompletować. Pozdrawiam, Kinia. Ja Ciebie też oczywiście, Kiniu, pozdrawiam i bardzo dziękuję za tę paczkę. Po prostu cudna, dziękuję. Teraz przejdźmy do fanarcików, z fanar- w której są ponoć fanarty. Nie wszystkie najwidoczniej, ale zobaczymy, co tu jest. Co się za nimi kryje.
Ojej! O, jak słodko. Fanart. Magdzia Z dwa tysiące dwa L P S T V. Mm, to jest naprawdę słodziutkie. Myślę, że ci się spo-, myślę, że ci się podoba. Oczywiście, że mi się podoba. Ślicznie ci wyszło. Boże, jakie to jest słodziutkie. Fanart. No po prostu słodziutki. To jest moje logo. Moja nazwa. Magdzia Z dwa tysiące dwa L P S T V. Dziękuję, to jest naprawdę, to jest naprawdę urocze. Dziękuję, jeszcze raz dziękuję, to jest... Mm. O, słodkie. Naprawdę urocze. Mi się bardzo podoba. Mm. Okej, ostatni.
O tak! <laughs> Super! To... I to jest fajne! <laughs> O, smutna jestem. Nie, no to, to jest, to jest prestiż, kocham to, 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 to jest fanart naprawdę cudny. Mi się podoba bardzo. Normalnie <laughs> zarąbiste to jest. Dziękuję jeszcze raz, Kiniu. Bardzo ci dziękuję, to jest super. Super są rysunki od ciebie. Prawda, są słodkie, urocze. Ale zaraz, jeszcze nie skończyłam. Jeszcze przecież musimy otworzyć pe- tego pet shopka. Takie bardzo fajne. Takie ciaste, takie ciasteczko. Jak taki styropian, <laughs> można powiedzieć. Okej. Trzy, dwa, raz.
Okej. O, tu jest numerek. Pięć. <laughs> Dobra. Najpierw tradycyjnie sobie zacznie, zacznę od dodatku, tak jak powinno być. Tutaj jest, o, kostka. Taka kostka. Z takim haczykiem. Mm, być może, jeżeli kostka, to może być to piesek, ale nie wiem. Może być, może być. Może być, może być. Okej, teraz zajrzyjmy do pet shopa. Pokaż, Sezamie, otwórz się, pokaż, co ty tam kryjesz.
Żyrafa! Jaka fajna! Jaka fajna żyrawka! Ej, bez kitu, serio, podoba mi się, ona jest taka słodziutka. Całkowicie poważnie mówię. Też moja jest druga żyrawka i bardzo się z tego cieszę, bo żyrafy mi się podobają, jeżeli chodzi o kształt. Nie wiem dlaczego, po prostu słodka jest i tyle. Bardzo mi się podoba i to mnie bardzo cieszy, że akurat mam żyrawkę. To jest urocze. I ma taką kostkę tutaj. To generalnie zarąbista żyrafka. A więc podsumowując, paczka była cudowna. Dziękuję ci z całego serduszka, Kiniu. To jest jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Będę dziękować, kurczę, bez końca. To jest super. Jestem bardzo, jestem bardzo zadowolona z paczuszki. Jest mega.
Bardzo dziękuję za te rysuneczki, za te fanarciki, są śliczne. Bardzo mi się podobają. Naprawdę mi się bardzo podobają i... Och, Boże, dziękuję. To jest takie kochane. Dziękuję bardzo również za zawartość oczywiście paczuszki tutaj. Bardzo, ale to bardzo dziękuję. Jestem po prostu szczęśliwa. Dziękuję, że mi zaufałaś, wysyłając mi tę paczkę. Dzięki czemu dowiodłam, że jestem godną zaufania osobą. I jeszcze raz dziękuję. A więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie. Cześć. Boo!